Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Demo i zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Dark Souls 3. Moi drodzy, ostatnio tworzyliśmy sobie naprawdę genialny, ale to absolutnie genialny skrót, który niesamowicie skraca naszą drogę. Naprawdę droga teraz będzie do tego miejsca, w którym byliśmy, no to jest kwestia kilkunastu sekund. To jest coś niesamowitego, także skorzystam sobie oczywiście z tej tutaj ścieżki. Zastanawiam się też, czy nie chciałbym tu zeskoczyć, powiem wam. Myślę, że mogę spróbować, bo chyba nas tam nie było. Dobra. Pijawy nic mi nie zrobią. Bardzo dobrze. Może lepiej też będę chodzić z pochodnią, to <laughs> będą czuł respekt przede mną. Tak się teraz zastanawiam, że tu już byliśmy, wiecie? To jest miejsce, w którym już byłem tak naprawdę. Aha. Tu będzie takie bardzo wąskie przejście, kryształy, tu była jaszczurka. Także już tutaj byliśmy. Okej, fałszywy alarm. <laughs> Zupełnie niepotrzebnie. O, dusze dostałem jakieś. Zupełnie niepotrzebnie tu przyszliśmy, no ale cóż, sprawdziliśmy. To co wiemy, to jest nasze. Także skorzystam teraz szybko z kości wiodącej do domu i słuchajcie, ruszamy, ruszamy dalej na eksplorację. Także ja może wytnę tą drogę, żeby was już tutaj nie zanudzać. No i dobrze, jesteśmy już na miejscu. Oczywiście przeciwnicy się zrespili, ale to wiadomo. Tam sobie patrolują, więc niech tam sobie patrolują. Ja się będę tutaj przebijać powolutku przez nich i chcę wyzbierać te skarby. Nie mówcie mi, że on się zrespił. Nie, czekajcie. To jest niemożliwe, bo w tym miejscu mnie jeszcze chyba nie było, co? On był wcześniej tu, bodajże. Czyli są dwa olbrzymy takie. Fantastycznie, będę musiał z nim teraz zawalczyć normalnie. Znaczy normalnie. On tam też miał oczywiście, byliśmy w jego zasięgu, będąc w tamtym miejscu. On mógł nas atakować. Więc to nie było jakieś cheaterstwo czy coś takiego, bo no, normalnie musiałem uniki robić, blokować czy coś takiego. Uuu, co to zrobi? Czekajcie. <laughs> Może coś spadnie na jego głowę i go zabije? Ej, tego się nie spodziewałem. Że zablokuje sobie to przejście. A może nie zablokuje? Nie, to jest... Ale jaja, to nie wiem, czy to będzie jakieś przejście u góry, chyba nie. Natomiast widzę, że to będzie fantastyczna rzecz. Wiecie do czego? Do zamknięcia go tutaj. Tak jest. Moglibyśmy normalnie go tutaj zamknąć, po prostu przeprowadzę go. Jak? No, strzelę do niego z łuku, jak człowiek i tyle. <laughs> On tu przyjdzie, ja to postaram się zamknąć. Jestem malutki, więc przejdę pod tą ścianą, natomiast on już zostanie. Więc jeśli jesteście łucznikami, to macie super sprawę. Aha, to nie trafia nawet w niego, bo jestem za daleko. Świetnie. Musimy troszeczkę podbiec do niego. <laughs> Niewzruszony śpi dalej, nie? Typowo.
Kolego, dostajesz obrażenia, aż jeden. <laughs> Jeden HP ja ci aż zabieram. Ty powinieneś wstać. Mógłbyś w końcu wstać i przestać mnie tutaj ignorować w ten sposób. To jest bardzo niemiłe z twojej strony. Co on robi? Zobaczcie. Czy czego on nie robi? On niczego nie robi. Oho, dobra, robi. Chciałem? To mam. Na schody. O Jezu! Co to było? Pomocy, co to było? Idziesz do mnie? No, co ty robisz? Co on robi? Okej. Ja może wybiję te glutki. Niestety to nie był jednorazowy przeciwnik. Znaczy, one mają dużą obronę, ale jakoś mega zagrożenie nie stanowią, jak to takie gluty zazwyczaj. W The Deeps w Dark Souls 1 było bardzo, bardzo podobnie. Tam w głębinach również, nie? To jest katedra głębin, a tutaj mamy... A tam mieliśmy głębiny. Co on jest taki obojętny, zobaczcie. <laughs> Udaje, że mnie nie widzi, nie słyszy, co? Do czasu, aż się nie zbliżę wystarczająco. Wtedy się zaczyna. Możesz przyjść do mnie? No co za koleś? Zawalczę z nim normalnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja coś czuję, że zginę w chwilę. Ojeny. Z kim on walczy? No na pewno nie ze mną. Ej, a może on mnie nawet nie widzi i nie wie, że to ja go biję. O Jezu, jak mnie rozdeptał! Nawet połowę zdrowia jeszcze mu nie zabrałem. To wyobraźcie sobie, ile ja z nim musiałem walczyć normalnie wtedy, co on u góry był. Ej, czemu tak glutki zabijałem? One mi pomagają, bo odwracają uwagę. To jest genialna rzecz. Dobra, oberwał dwa razy. No, to można by tą ścianę wykorzystać do tego, żeby się od niego odgrodzić, tylko po co, nie? Można go zabić od razu, mieć spokój. No, za chwilę padnie. Kurde, może ja padnę zaraz. Ale go te gluty atakują chyba. Też. Tylko co to jest? To takie podłużne, wielkie. Nie mam pojęcia. Dusza nieznanego podróżnika bodajże. I to jest bodajże też drop z tego wroga. Drangejskie buty. Dranglejskie, chciałem powiedzieć, że Dranglejk, to nie jest to. O kurde, ej, one potrafią stanowić jakiekolwiek zagrożenie, o dziwo. Na takiej lekceważy, jak widzicie. Ale coś tam jednak potrafią też, nie? Ja się przestraszyłem tego typa. Zróbmy coś takiego. Pięknie. Jeszcze raz. No, jeszcze raz.
No i dobrze, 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 dobrze. Bardzo dobrze, to mi się podoba. Takie wybijanie glutków to ja rozumiem jak najbardziej. Nie wiem, czy on miał być jakoś super też <laughs> mega wymagający, natomiast mi całkiem okej poszło, myślę. Nie wiem, czy ta ściana właśnie była, czy to było jej jedyne zastosowanie, czy ona służy też do jakiegoś przejścia być może tutaj, może jakieś skarby tam są, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie sądzę chyba. To pewnie chodziło o takie wykorzystanie właśnie, jakieś ułatwienie dla postaci magicznych może, dystansowych, żeby tam, wiecie, się ustawić i strzelać do niego. Tylko no, drangejskie rękawice. Zaraz pokażę cały set, bo coś czuję, że zaraz go skompletuję. Tylko jak widzieliście, on nie był skłonny do tego, żeby biec za mną, nie? No, drangejska zbroja, czyż mamy rękawice, spodnie i tak dalej. I zbroję. No i hełm pewnie teraz będzie, co? Blady język, fuj, znowu. Ale co to jest? Ej, czy to ma ludzką twarz? Czekajcie. Czy... Ja nie chcę wiedzieć, ale to ma chyba ludzką twarz. Tak, to ma ludzką twarz. Oeee, <laughs> fuj. Dużo odłamek tytanitu i ciasto z łajna. Świetnie, mamy odłamek tytanitu duży. Więc jakbym stwierdził, że ten miecz, który aktualnie używam, jest słaby, nie podoba mi się, to młody drangejski. To mógłby skorzystać sobie z tego kamienia i ulepszyć nasz ognisty miecz, czego jednak nie zrobię, bo ten miecz aktualnie, który dzierżę, jest spoko, bardzo, bardzo spoko. Podoba mi się. Pokażę wam tylko ten nowy ekwipunek drangejski cały. Poza nakryciem głowy, niestety. No nie, nie nakrycia głowy. Nie, nie mam. Ale tutaj będę miał. Zaraz, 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 tylko go znajdę. Jest drangejska zbroja. Statystyki w sumie całkiem okej. Opis tylko może jeszcze pokażę. Zbroja rycerzy Drang, którzy twierdzą, że pochodzą z krainy znanej z legendy o zjednoczeniu płomienia. Proszę bardzo. Lekki i mocny zarazem strój ochronny, wzmocniony rzadką geistalą. Rycerze Drang byli niegdyś sławnymi najemnikami zdrada. Czemu tak czytam dziwnie, nie wiem. Najemnikami zdrada jednak zaprowadziła ich ku otchłani, gdzie zostali na zawsze rozdzieleni. I powiem wam, że wygląda to całkiem ładnie. Można nawet takie fashion soulsy tutaj uprawimy, nie wiem. Natomiast wiem jedno, że tu mamy kolejne rękawiczki. No, w sumie opisy te same, tylko zmienia się przedmiot opisu, więc tam kilka słów się może być no, różnicy. W kilku słowach może to się różnić. Tak to się prezentuje, słuchajcie. No, dość znajomo to wygląda, że tak powiem, nie? <laughs> Naprawdę znajomo to wygląda. Ale kurczę, leciutki ten ekwipunek, powiem wam, naprawdę leciutki. No nie pasuje zupełnie. A jak chcę już fashion soulsy robić, to już kurde ubiorę chociaż to. Jako tako to się prezentuje. <laughs> Na razie. Wydaje mi się, że kilka rzeczy pominąłem, ale spokojnie, spokojnie, będę do tego wracać. O kurde, ej, ty może być mocny. Ty może być bardzo mocny. Krew, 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 krew. No, ty jesteś mocny, coś tak czuję. Wymagane nęcenie. Aha, bo tu jeden siedzi, ale zmyła. <gasps> On mu dał sygnał taki, że ktoś tu przyszedł. A teraz pokazuje, dokąd ma iść. Ej, serio to tak działa chyba. Ale jaja. Czekajcie, niech on do mnie podejdzie tylko ten typ. A czy ja mam jakieś noże? Nie, ale mamy strzały, to zaraz je wykorzystamy. No chodź tutaj, kapłanie. Oj. Zauważysz mnie w końcu? Tak, zauważysz mnie i tamten nie zauważył. Bardzo fajnie. Ciekawe, czy można ich przebić od tyłu. Nie sądzę. Ale to będzie bolesne, nie? <laughs> Cudownie, kocham ten miecz. Już mi się podoba. No, ej, miałeś zginąć. Ale nawet tarczerz mu nie pomogła. Bardzo fajnie. Żadnego dropa nie ma nawet. Łe, no. O, z ciebie jest, okej. Spódnica biskupa, no, zaczyna się robić ciekawie, jak oni wyglądać. <laughs> Patrząc na efekt pustego, jaki możemy obserwować do tej pory, no to sądzę, że to jest całkiem prawdopodobne, słuchajcie. Żar. Bardzo fajnie. Ej, tam niczego nie pominąłem, nie? Żadnych skarbów, bo ja tutaj, no, w miarę kompleksowo to eksploruję, trzeba przyznać. Patrzę wszędzie, kurczę, na każdą ścianę. To jest przejście. Ale najpierw, zanim tu wejdziemy, to bym chciał zamordować tego typa. I tych, co tam jeszcze stoją przy tym ołtarzu. Pytanie, czy ktoś mi z boku nie wyskoczy. Nie powinien. Także miecz oburącz. Może go nawet sobie wzmocnię w ten sposób, żeby trochę więcej życia regenerować. Ej, no bez przesady. Kurde, ale genialnie. Robiąc atak, uniknąłem jego ataku. <gasps> Dobra, on jest mocniejszy. Ej, tu ktoś jeszcze siedział. Widzieliście to? A ja obok sobie przechodziłem jakby nigdy nic. Dobra, można ich backstabować. Fenomenalnie. Ktoś tu siedział. Ale jaja, ja sobie normalnie przeszedłem. I to nie jest jedyny przeciwnik. To nie jest jedyny gość. Patrzcie, ich tu jest pełno. W tych ławach. Naprawdę. Ale jestem nieuważny, co? <laughs> No, zdaję sobie z tego sprawę. Sam sobie to uświadomiłem właśnie. Coś czuję, że jakaś cutscenka się odpali, jak do nich podejdę. Tak to wygląda jak w miejsce walki z bossem. Posłuchajcie tylko tego. A ten niewzruszony. Nie zauważył tego chyba nawet. Fantastycznie. Zobacz. Ej, to jest skrzynia? Tak, to jest skrzynia.
Aha, i kolejne przejście, dobra. Ej, tam też jest przejście i tam jest przejście. I jeszcze wcześniej było przejście. <laughs> Nie, to nie jest skrzynia, co ja gadam za głupoty. A, czy to jest połączone niejako? Tak, to jest połączone. Czyli po co to było? Tak chyba tylko dla picu. Okej, jedna ścieżka właśnie została <laughs> sprawdzona. W zasadzie to dwie ścieżki myślałem, że to są. Tak naprawdę to no, niczym nie było. Uuu, fog. Dobra, mamy bossa tam. Ewidentnie. Może dałoby radę? No wiecie, w Anor Londo było coś takiego, że był piecyk i można było normalnie... Znaczy kominek był, nie piecyk, co ja gadam. I można było zrobić przewrót sobie. I wejść. Czekajcie, tylko jeszcze się upewnię tutaj. W tym miejscu. Co takiego się znajduje? W tym miejscu chyba znajduje się... Nie wiem, czy to jest skrót jakiś kolejny, niesamowity, czy co? Zaraz zobaczymy, gdzie wyjadę. Mam nadzieję, że padnę zaraz z wrażenia. Ha. Wiecie, gdzie jestem? Jestem na samym początku. To jest super, to będzie zamknięte, co? A nie, to jest do otwarcia. Ej, i to teraz tak się zamknie. Tu będzie wyjście zupełnie, co był ten łucznik bodajże. Wiem, nie, tak, no, to jest to. Aha. Ale jaja, ciekawe, czy będą gargulce w tej grze, to mnie zastanawia cały czas. No, byliśmy tutaj. Ej, wiecie co, jak tutaj jestem, to też skorzystam z sytuacji. I słyszałem, że ponoć też coś pominąłem. A chyba nawet stąd widzę skarb jakiś. A nie, to przeciwnik. <laughs> To przeciwnik. Natomiast tak, pominąłem jedną rzecz. Bardzo ważną. Ponoć, nie wiem, zobaczymy. Bliziutko. Także spoko. Czy oni spadli? Nie, biegną za mną niestety. Mianowicie tutaj była taka sytuacja, że mieliśmy kilku przeciwników, którzy niejako wyznawali tę misjonarkę. Dawali jej cześć ewidentnie. No i tak naprawdę wychodzi na to, że to był skarb przy niej do zdobycia. No i w sumie chciałem to zdobyć może. Zobaczyć, co takiego będzie. Bo czemu nie? Czemu nie? Arbalest. Coś kojarzę. No! Ile możesz się blokować? Czekajcie, gdzie ona była, żeby szybko trafić? Tutaj była, tu na górze. Ryzykowne skoki by demo. <laughs> Zaraz to ogarnę, spoko, spoko. I teraz tędy bodajże.
Jak zwykle musi być kilku przeciwników. Czy on sam się zabił? Tak, sam się zabił. Brawo! Dobra, wiecie co, ja może to znajdę i wznowię nagranie, jak już będziemy na miejscu, żeby was nie zanudzać, bo no nie ma to za bardzo sensu pokazywanie tego po raz kolejny. No i słuchajcie, jesteśmy na miejscu, zajęło mi to dosłownie 30 sekund i tak, jest faktycznie skarb. Ciekawe, co to będzie, czy <laughs> okaże się, że to jest jakaś złota moneta, czy coś takiego, dla której zupełnie nie opłacało się tutaj normalnie iść. Oj, oj, oj. Żeby mnie tylko nie zabiła, bo trochę już przeciwników wybiłem na swojej drodze. Fajnie, że nie mogę się leczyć teraz. Bardzo mi miło z tego powodu. Ho, ho, ho. O, sami się mordują. Co za geniusze. Co za geniusze zła. Podejdziesz do mnie? Jak żeby inaczej. Chciał mnie złapać, ale nie pozwolę na to. No i mogę się uleczyć, fantastycznie. Zobaczmy w takim razie, co takiego przegapiłem, co było tak ważnego. Talizman łowcy nieumarłych, serio. <laughs> No dobra, ale podniosłem ten skarb, niech będzie. Dobra, w takim razie ja się cofnę i widzimy się w miejscu chyba przed bossem, nie? Tak w zasadzie. No, chyba przed bossem. Znaczy przed fogiem przynajmniej. Nie wiem, czy tam jest boss, ale raczej na pewno. Raczej na pewno, tak. No i elegancko. Słuchajcie, stwierdziłem, że jednak pokażę drogę od tej bramy, którą otworzyliśmy sobie i przez to przypomniało mi się, gdzie tam chcę też lecieć. Zobaczmy tylko jeszcze to miejsce. Znaczy przejdziemy się tędy, myślę. Będzie znacznie... No będzie właściwie najszybsza droga możliwa, no i najlepszy wybór, nie? No bo co innego mógłbym wziąć. No i przejdźmy się do tego foga. Zobaczmy, co tam takiego się znajduje. Cały czas pamiętam chyba jeszcze o jednym miejscu, które chcę sprawdzić. Nie wiem, czy tam cokolwiek się znajduje, czy to już tak się połączyła ta lokacja, takie skróty sobie pootwierałem, że wyjdę zaraz... Jak tam, znaczy, że jak tam pójdę, to trafię do miejsca, w którym już byliśmy. Może tak się zdarzyć, nie wiem. Zobaczymy. Tak czy inaczej, wejdźmy sobie, mam 12 tysięcy, przechodzę przez... Wchodzę na bossa! Biskupi Głębin! Ej, to wy! Którzy byliście odpowiedzialni tutaj za tego Aldricha całego. O kurde. No to mamy bossa, który jest troszeczkę nietypowy. Wiecie co? On musi być easy, naprawdę easy dla maga, który ma czar obszarowy jakiś mocny. Bo coś im życie nie ubywa, a morduje tych biskupów. Czy to jest po prostu jeden taki, który będzie ich przywoływał w nieskończoność, co? O jeny. Ten jaki gruby. Coś tak przewracają nagle. No tak, tam widzę, że ten jeden ich przywołuje jakby. Wow, co tu się wyprawia?
Szkoda, że wszedłem na nich mając tak mało estusów. Przez to no, może się nie udać za pierwszym razem. Ale postaram się, nie? Zobaczymy. I zupełnie <laughs> ekwipunek niedostosowany do niczego. Zupełnie Fashion Souls. Dobra, zginął pierwszy. I w końcu życie trochę ubyło bossowi. Kurde, o co chodzi z tym, że oni upadają? Fantastycznie. No i tu się teraz pojawisz. Okej, okej. Ale w miarę dobrze idzie mi to ich wybijanie. Jestem zadowolony na razie z progresu. Wiecie co? Oni się tak respią, że ja bym normalnie się wycofał i skorzystał sobie z pąku zielonego, który przyspieszy mi regenerację staminy. Ale nie odważę się, bo boję się, że jak tu przyjdę, to zaraz będzie ich dwa razy tyle. Albo przynajmniej tyle, ile było na początku. Czego bym bardzo nie chciał. Nie wiem, czy ja z nimi dobrze walczę w ogóle, czy to jest sposób walki z nimi. Czy tak to powinno wyglądać, bo trochę takie to jest dziwne. <laughs> Nie wiem, czy to dobre określenie. Ale nie będę mówić, że to jest prosty boss, dopóki go nie zabiję, bo będzie jak na tych magach, nie? Jak na kryształowym mędrcu. Że teraz jakieś combo super poleci, zginę i będzie, że a, Dem mówi, że to jest prosty boss, a ci nie idzie. <laughs> Trochę potrwa ta walka. Czy co, ustawię to sobie? A, tu mamy ten zielony pąk. Jak przyda się szybsza regeneracja staminy? Jeszcze szybsza. Nie wiem, czy to mi się sumuje, ale chyba powinno, nie? Coś czuję, że tutaj powinienem jakiś przedmiot zniszczyć być może. Żebym mógł z nimi walczyć tak bardziej na stałe. Znaczy nie tak, że zabiję po jednym. Ale patrzcie, teraz nawet nic się nie stało. W ogóle życia nim nie było. Aha, bo jeszcze ty jesteś. Dobra, dobra. Raz, dwa. Muszę obserwować, w którym kierunku leci ta czerwona dusza niejako. Tam coś słyszałem? Nie. Wow! O kurczę, właśnie, o tym mówiłem. Ale krzyki. Ej, powiem wam, że fajny jest ten boss. Na początku myślałem, że będzie bardzo powtarzalny. Patrzcie, co oni formułują teraz. Ja nie mogę. Ale będzie boom! Skierowanie, które przenika przez ściany jeszcze. Masakra. Ej, to nie jest proste. To nie jest takie proste jak... Właśnie, dobrze, że nie powiedziałem, że on jest prosty, bo by było teraz słabo ze mną. Ty, koleś. Przestań to robić.
Chyba będę mógł spokojnie nazwać odcinek Biskupi Głębin, bo... No, biskupi to są zwyczajnie przeciwnicy, nie? <laughs> Więc to żaden spoiler, a jesteśmy w głębinach, no to... Logiczne. 5 estusów. Słabo! O Jezu, to już mi pół życia zabiera. I tam na dachu jeszcze, znaczy na tym grobie jeszcze siedzą. Widzieliście to? Ilu ich tam jest u góry? Masakra. Ciekawe, czego zabiję za pierwszym razem, tego bossa jako taką całość, liczę. Ale to było brutalne, nie? To był szczyt. O Jezu, co się dzieje? Nie wiem, co mam robić. Żeby nie zginąć teraz. To mi klątwę nabija. O ja! Pewnie musiałbym zabić ich. Tych, co to formują. No właśnie. Bo bym zginął, jakbym trochę dłużej pobiegał. Ej, fajny jest ten boss, podoba mi się to. Dużo rzeczy się dzieje, dużo jest takich jakby etapów na tym bossie. Tych faz. No nie wiem, czy faza to jest dobre określenie na niego. Czekajcie, zrobimy tak. Ale już jest znowu ich mega dużo. O nie! No i klątwa, słuchajcie, klątwa! <laughs> A, wiedziałem, że to nie będzie takie proste, jak się wydawało na początku. Szkoda, że nie udało się za pierwszym razem ich pokonać, ale myślę, że trochę nie za bardzo też się przygotowałem do tego bossa. Znaczy, nierozsądne to było trochę, że na niego pobiegłem od razu przed tym, znaczy, że usiadłem sobie i nie zregenerowałem tych estusów przed walką z nim. Myślę też, że tak, czekajcie. Że po pierwsze... Dobra, ja przygotuję sobie ekwipunek i widzimy się przed bossem. Muszę kilka zmian tutaj wprowadzić. Zaraz się słyszymy na miejscu. Wiecie co? Mała zmiana, bo ten odcinek i tak jest już zakręcony. Było tutaj wszystko. I eksploracja, i nadrabianie rzeczy, które pominąłem, i boss. Więc stwierdziłem, że pokażę wam, co jest tutaj na górze, dokąd nas ta winda zaprowadzi. No i był tutaj jeden przeciwnik, to jest ten kusznik, który miał na nas ten widok właśnie w tym miejscu, stamtąd biegliśmy. I tutaj się znajduje wiadomość, tutaj tak naprawdę, ktoś nam pokazuje. Więc przejdźmy się. Proszę bardzo. Idziemy na samą górę tej całej konstrukcji, na górę tej wieży. Nie, nie wejdziemy. Wejdziemy tutaj. O proszę, mamy biskupa innego. Ej, być może jest tak, że wiecie, w kilku miejscach znajdują się ci biskupi i wtedy boss jest na przykład słabszy, czy coś takiego. To by było całkiem fajne. To by przypominało mi Pierścień głębin. To by mi przypominało trochę motyw z Demon's Souls, co trzeba było zabić innego przeciwnika przed Fool's Idol, bo inaczej no, nie dało się jej zabić tak naprawdę, nie? Zobaczmy ten pierścień tylko. Co my tutaj mamy? Pozwala na dostrojenie dodatkowych czarów. Spoko rzecz jak najbardziej, szczególnie dla maga, piromanty i tak dalej. Myślę, że <laughs> pierścień obowiązkowy. Dobra, a ja w takim razie widzę się z wami przed bossem już teraz na pewno. Dobra, jednak jeszcze nie będziemy przed bossem. Jesteśmy w miejscu, które chciałem sprawdzić od dawna i boję się, żebym o tym zapomniał później, więc sprawdzimy je teraz. Przed nami są ci trzej przeciwnicy, ci biskupi. No i przed nami jest skarb, jak widzicie, sama wiadomość nam to sugeruje, także zobaczmy sobie to miejsce, co takiego tu się znajduje. Naprawdę obawiałem się, żebym o tym zapomniał, wiecie, a tak to można zawsze ogarnąć teraz. O kurde, nie. Tylko nie ona. Ej, to może być zbyt proste. Ktoś tu stoi pewnie za ścianą, co? Nie? Dziwne. Bardzo dziwne. Ale mi to się podoba. Kurde, miał być backstab. Jeszcze raz? Dobrze. I mamy klejnot głębin. Zobaczmy sobie, co to jest za klejnot tylko. I ruszamy w końcu na tego bossa. Wiem, odcinek się troszeczkę przedłuży. Ale to dobrze, bo ostatnio byłyby troszeczkę krótsze. Znaczy, jakiś tam był jeden krótszy, taki 20-parominutowy. Klejnot z przekształconego tytanitu znajdowany w podziemiach katedry głębin. Używany przy zaklinaniu broni do tworzenia broni głębin. Broń głębin zadaje obrażenia od mroku, ale wzrost statystyk nie ma wpływu na ich siłę. Gatunek ludzki kryje w sobie wiele mroku. Także tak się prezentuje ten przedmiot, a ja już z wami się widzę w końcu, mam nadzieję, przed bossem. <laughs> Naprawdę. Chyba że coś do mnie do głowy wpadnie po drodze. Dobra, znalazłem jeszcze jeden skarb, zaraz wam pokażę, gdzie dokładnie. Jest to talizman pojedynkowy. A, przy okazji, zmienię też oczywiście ekwipunek, nie śmiejcie się, ale to jest ekwipunek Dziewoi w połączeniu z bardzo szykownym nakryciem głowy kapłana. <laughs> Także tak wygląda. No i cóż, w sumie idę na bossa, nie? Bo jestem bardzo blisko. W takim razie jesteśmy już przed Fogiem, jesteśmy przed bossem. Wejdźmy i mam nadzieję, że uda się zabić tego bossa za pierwszym razem, znaczy za drugim razem, pierwszy raz po śmierci, <laughs> powiedzmy sobie. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ej, odzyskam swoje tylko dusze. Mniej więcej już wiem, o co chodzi w tym bossie, znam po części jego ataki. O, jak miło, że jesteś tutaj. Bardzo się cieszę z tego powodu. Kurde, szkoda, że on zawsze jest tak w środku tego całego tłumu. No ale jest to zrozumiałe jak najbardziej. Bo inaczej, no boss nie byłby mega jakoś czasochłonny. Znaczy byłby do zabicia pewnie w kilka sekund. Gdyby on zawsze był z brzegu gdzieś. No i to jest raczej coś niepożądanego. Jezu, jak skoczył. Tutaj jesteś.
Uleczmy się szybko. I tutaj już wstaje. Ten biskup. Chyba główny w sumie. A on to ten, co tak krzyczy. <laughs> Czyli jest ważny, skoro krzyczy. Nie wiem, czy jest sens go tak raszować. Oj, chyba nie za bardzo. Ale mnie otoczyli. Ale że normalnie bym zaraz nie wyszedł stamtąd. Ale dobra, wiem, o co chodzi. Jezu, jak mu dużo życia zabrałem. Dobra, to jest sposób na bossa, tego... Szkoda, że tego nie ogarnąłem wcześniej. Takie sobie podejście zrobiłem. O, bo wystarczy tego pana tutaj okładać. Jezu, jakie eksplozje z brzucha. Czekajcie, podejdźmy do nich. Do niego w ten sposób. Elegancko, kurde. Patrzcie na to. Nie, no gdybym od razu wiedział, jak się walczy z tym bossem, to byłoby naprawdę banalne. Mała lalka i dusza biskupów głębin to są przedmioty, jakie zdobywamy. I oczywiście przewróciliśmy sobie też żar przy okazji. Nie chciałem przewracać żaru, bo jakoś tak byłem nie za bardzo przekonany do tego, bo bałem się, że ktoś mnie po drodze najedzie. A później już tutaj przebiegając ostatnią część, to... No bałem się, że ktoś tam do mnie przybiegnie, nie? Mi na plecy jakiś rycerz. Także cóż, tutaj chyba więcej drogi nie ma żadnej już. Nie wiem, czy możemy coś tutaj zrobić. Są posągi, jak widzicie. Ostatnio chyba jak powiedziałem, że oni tam żyją u góry. Nie, nie, trochę mnie poniosło. <laughs> Także oczywiście prostuję to. No i co, mam ognisko? Chyba na razie w tym miejscu niczego więcej nie zrobimy, także możemy sobie je rozpalić. Możemy przenieść się do kapliczki Zjednoczenia, w której oczywiście polewelujemy. I w następnym odcinku w końcu ruszymy też do bramy, którą otworzyliśmy sobie bodajże tutaj, czekajcie. Zaraz, zaraz, zaraz. Z ruin twierdzy będziemy musieli przejść. Tak, z ruin twierdzy będziemy musieli przejść. Tam była ta brama, co wymagała zgaszenia wszystkich tych trzech płomieni. No i dopiero wtedy się otworzyła brama. I co tam takiego się znajduje, jeszcze nie wiem. Zobaczymy to chyba w następnym odcinku, tak mi się wydaje, bo to nie wiem, czy to jest jedyna droga, jaką możemy obrać, ale na pewno jest to droga, którą zamierzam obrać teraz. Także polewelujmy delikatnie.
Well, very well.
Mówię, że będę to robić w miarę na zmianę, więc będzie jeden punkt w siłę, jeden punkt w wigor, czyli nasz udźwig.
In touch later.
Bardzo dobrze.
Farewell, Ashen.
No i to by było na tyle, słuchajcie, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Ej, czekajcie, co to za koleś? Czy ty przypadkiem nie zniknąłeś mi wcześniej? Nie. Kim wy jesteście? Ej, tak, to wy jest. Dobra, dobra. To was widziałem na tej drodze. To z nimi porozmawiamy sobie w następnym odcinku. Takie wredne zakończenie. Zobaczymy się na YouTubie pewnie za jakieś 2-3 godzinki. Także dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zachęcam do komentowania i do usłyszenia, do zobaczenia. A ja się teraz przebiorę w końcu na jakiś normalny set. Trzymajcie się, pa pa!